Tum. Witam każdego dzisiaj. Oczywiście w Command and Conquer Generals, bo jutro będzie rok, odkąd zacząłem grać. Jakby ktoś nie wiedział, jutro są walentynki. I też ostatni, i też jutro, jutro po szkole zaczynają się ferie. Jak ktoś chodzi do, do pracy, to mu się weekend zaczyna wtedy. Dobra, zagram sobie jakąś taką mapkę, którą dobrze znam, ale która jest jakąś nieoficjalną, ale ją dobrze znam. Z, ze starych czasów. Już niedługo będzie rok. O, ta mapa była fajna. Aj, muszę sobie fajnie tylko dobrze wybrać. A też jutro. Też jutro jeden. Tak, też jutro jeden z moich kolegów ma urodziny, więc pozdrawiam go i życzę mu wszystkiego najlepszego. Jak, jak zobaczy ten, niech, i niech zobaczy ten film dzisiaj. No to dobra. N G L A oczywiście jako mój wróg, bo to jest tradycyjny wróg U S A. No, ja tam mapę dobrze znam. Ja sobie grałem już. Łacie, już siedem miesięcy temu albo osiem. Ja kiedy to zleciało? Na dodatek dwa tysiące dwudziesty to był chyba to był chyba maj albo kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc no może dziesięć albo dziewięć miesięcy temu. Niedługo w ogóle będzie rocznica otwarcia kanału dwudziestego szóstego marca. To już całkiem nie... <coughs> niedługo, jeszcze półtora miesiąca. Teraz ty jedź tak, żeby nie przejechać tych żołnierzy, bo to nie jest zgodne z prawem przejeżdżanie ludzi.
Ci żołnierze mi się jeszcze do czegoś przydadzą. W sumie to nawet moi nie są, ale... A w sumie każdy zobaczy dlaczego. Tylko będę musiał najpierw rozbudować bazę, bo trochę tu pusto jak na razie. O, fajne to są te właśnie. A pamiętam, jak to, jak to niszczyłem bez ludzkiego pozwolenia. W sumie sam jestem człowiekiem, to ze swoim pozwoleniem to robiłem. Bez pozwolenia cywilów, których są właśnie te samoloty. Też jakieś takie wojskowe mi się wydają. A, dobra. To jest akurat głupie. I nie powinno się o tym myśleć na tak ważnych filmach. <coughs> No i, no i co? O nie. O. Ci żołnierze mi się przydadzą do tego. Aha. Żeby ich wygonić za pomocą wieżyczek. Ale... A, przejechałeś go. Tego też zaraz przejedziesz. To jeszcze jest czas, żeby przejechać tego pijaka. Jest pijany. Po prostu jest pijany. I nikt na to nic nie poradzi. Taki już jest. Taki już jest i będzie do końca życia. No naprawdę. Tacy ludzie niektórzy są. Rozjechałeś. Aha, przejechałeś go. I zniszczyłeś mur. Ty chamie. Murów się nie niszczy w tak bezczelny sposób. Dobra. Dawaj, przyjeżdżaj. Tamten chciało ci się przejechać, a tego nie. Dobra, to może Komanczy go zniszczą.
No, no i głupek, głupek jak to głupek
Frequencies open. Operation underway. New construction.
musiał zrobić taki wygłupek.
Going up. What's the story?
Nie, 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 to nie tutaj to się wsadza.
Sorry, I can't build this.
To się wsadza w cztery litery.
On the job. Have a job for me? Rocket pods are now available, sir. Can't build this, sir.
No, budować to i zaraz Komancze wjadą w tego typa, bo on jest, on ma coś z głową. O, tu są tory. A, faktycznie, tamten pociąg.
More project?
No i też to miasto. Okej, dobrze, dobrze je pamiętam.
That one's done.
Budynek w budynku. Dźwig w śmieciach. On wystaje ze śmieci, ale nie został wyrzucony na śmieci, tylko on zbiera te śmieci.
Gunship Comanche here. Flying low. Nav system set.
Nie wiem, kto by wpadł na tak głupi pomysł, ale naprawdę jesteście chorzy.
Air cover's on the way. Flying low.
Ci ludzie dzisiaj są głupsi niż sztuczna inteligencja,
In the field. Frequencies open. Comanche here. We're going in.
która źle napisy pisze.
Making a sweep.
No.
Got their position. Hose them down. General, our base is under attack. Yes, sir. In the field. Flying low. Got you covered. This one's mine. Search and clear. Flying low. Yes, sir. Air cover's on the way. Moving to new A O.
O, ja cię.
Operation underway.
Już? To tak szybko. Ale faktycznie ten film już trwa osiem minut, a on w ośmiu minutach atakuje.
Nav system set.
O nie! Myślałem, że wylecisz w ten, ten wieżowiec.
Air cover's on the way. Nav system set.
To by fajne raczej nie było.
Moving to new A O.
O, właśnie o ten pociąg mi chodziło.
Flying low. We're going in. Search and clear. This one's mine.
Dzień dobry, a co to za hałasy?
Got their position.
Co to za impreza? Proszę się rozejść.
We're going in. Hose them down.
O nie. Już wystarczy mi tych głupków. O nie. Ja w te mapy grałem już rok temu. Jak to? W lutym, w czasie ferii ja w to grałem. Też wiele razy. Dobra, jeszcze jednego takiego, co będzie miał ta, tak mocny strzał, że dojdzie do trzech treningów. Ty, ty, wy rozumiecie? Macie zaatakować tych, jak wam się nie uda, to użyjecie tego. Bo już na samym początku wiedziałem, że wam się nie uda. No nie mówiłem? Nie, nie mówiłem. Ej, jak to? Nie da się tak daleko strzelić. Tym czymś. To jest głupie, głupsze niż głupie. A nie lepsze niż nowe, tylko głupsze niż głupie.
Air cover's on the way.
Nie! Co to jest? Co to jest? O! Chodź. Nie, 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 nie. Ty złolu!
Yes, sir. Nav system set. This one's mine. We're going in. How about those rocket bars? All accessible targets. Flying low. Operation underway. How about those rocket time to strike?
<laughs> No i tak to się kończy. Zadzieranie z generałem Muntonem szesnaście. Tak to się kończy. Po prostu niech będzie generał Munton. Szesnastka dalej będzie w nazwie kanału, to akurat to prawda, ale
Search and clear. How about those rocket bars?
do ułatwienia będę się po prostu samego siebie nazywał generał Munton. Na takiego Legionnaire, taki nazywa się Legionnaire Generals, to on jest, on jest jednym, on mnie zna trochę, z, z, bo ja mu piszę na czacie na żywo. Tak.
Był, była tam taka sytuacja, która niezbyt, która nie była zbyt dobra. Dobra, te samoloty zniszczą to, a wy, a ty, ty buldożerze, buduj centrum strategiczne, bo będą potrzebne bomby dywanowe, tak zwane carpet bomb. O jacie! Jesteście chorzy psychicznie, jesteście upośledzeni. Jesteście upośledzonymi.
Air cover's on the way.
E, nie wiem czym. Pomyliłem drzewo z robotnikiem, no bo w sumie obydwoje są drzewami. Robotnik stoi jak drzewo, a drzewo stoi jak drzewo. Głupi robotnik. Dlatego nie lubię robotników.
Got you covered.
Dlatego nie lubię robotników. Oni drażnią wszystkich. Niszczą wszystkich. Myślą, że są najważniejszymi osobami na tym świecie.
Operation underway. Got you covered.
O!
Search and clear. How about those rocket bombs? Time to strike.
Yeah! No. Fajna mapa taka.
Air cover's on the way.
Całkiem dobra. Jest. <laughs> Czterema helikopterami. No i może pomocą lotniczą jeszcze jakimś samoloty na przykład. <coughs> Mi pomogły, ale co to jest? Jaka była jeszcze taka fajna mapa, którą znam już przez cały rok. O, wiem. Bo muszę ją dobrze znać. Znaleźć. Kampf am Deutschland. Nie przeklinać mi tutaj Deutschland. Jakiś Deutschland to jest Niemcy. Po niemiecku, jakby ktoś nie wiedział. Znam taką fajną mapę. O, ta może być, ale znajdę tam, tą. Nie tam, ale dobra, jednak wybiorę. Jednak wezmę tą. Ona była bardzo fajna. Biorę też U S A, lotnictwo. W sumie to jest całkiem fajny generał. Tylko.
Już, już jestem. Już jestem, ile mnie nie było. A na czacie na żywo się dowiem.
Laying the foundation. Going up.
Ja w sumie też się samego siebie oglądam w czasie czatu na żywo.
All finished.
Niszczyciele, a w ogóle to są też te łódki, które są bardzo przydatne w czasie desantów, który zaraz im zrobię.
Let's get to work. Let's get to work. Clocked in. Let's get to work. Let's find a better
A, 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 a.
on the job. Laying the foundation.
Już niektórzy ludzie poczuli, poczuli tej siły polskiej, ale nie każdy.
Keep busy. Loud and clear.
Na przykład wiem, że taki, co się uczy, co zna trochę polskiego, ale się w tym gubi często.
Always ready.
Bez g. Nie no, nie jest głupi, jest.
Let's find a better place.
W sumie po prostu nie umie polskiego za bardzo.
All finished.
Bo się uczy, na przykład było on... Widziałem.
Can't build there, sir.
W październiku miał taki film, to był... No, a taki jeden. Taki jeden czarnoskóry pan. No co to ma być? Czemu nie jedziesz?
Can't do that. Going up.
No. Dobra, a ty, niszczycielu, nie chcesz strzelać?
Always
Jesteś głupi.
on the job. What's the story?
A, tacy, tacy, te, takie te ludzie dzisiaj są.
Good area. Any more projects?
Są głupie. Na umyśle są chorzy ludzie.
Always ready.
Ej!
Clocked in.
Co ty wyprawiasz?
Keep busy.
Masz tu wrócić teraz.
Bring on the scaffolding. Laying the foundation. All finished. Sounds good. On the job.
Hmm. Ile się do takiej łódki mieści?
Any more projects?
Ile co? Po osiem osób?
All finished.
To bardzo dobrze, bo zaraz ich narobię około dziewięciu tysięcy.
Have a job for me?
Nie no, gdzie to będzie za dużo.
Bring on the scaffolding.
<sighs>
Let's
Wróg bardzo często jest upośledzony. O, fajne są rzeczy. Co gdyby je tak wszystkie zniszczyć? <laughs> Nie, no, oczywiście żartowałem. Co chciałem powiedzieć, co gdyby je tak wszystkie przejąć. To by było coś dopiero. Chociaż nie będę przejmował tego. Po co mi to jest? Po co mi to jest? Po co? Po co? Wszyscy idźcie. Was potrzebuję do pewnego najazdu. <laughs> O którym zaraz wszyscy, który zaraz wyjdzie na światło dzienne. Hmm. Lotnisko. Fajnie. Aha. Nie, nie chcę za bardzo pytać, co tutaj robi ten Starfighter i czemu ten mały raptor lata dookoła. No raczej nie jest wielkości zwykłego raptora, to jest mini raptor.
Here comes trouble. Heading over. Moving.
Zwykły raptor jest całkiem duży, a nie tak jak ten. Zwykły raptor to jest większy, tyle ra- jest większy kilka razy od człowieka, a ten, ten jest tylko dwa razy większy od człowieka. No. Czas. Wszyscy go, są gotowi chyba już na desant. Tak czy nie? A, nie, jeszcze nie. Jeszcze potrzebuję trzech żołnierzyków. Co wy robicie? Ty musisz tu wejść. Ale dymisz. Kurzy się za tobą.
Got my missile launcher. I'll fire anything.
<coughs>
Launch one. Here comes trouble.
A ja cię. Wszyscy zaraz wypłyną. Wypłyną, na, wypłyną w długi rejs, który wcale nie będzie taki długi. Będą musieli przepłynąć całe jezioro. Ciekawe, co to jest za jezioro. Z czteroma miejscami na rzeki. Fajne jezioro to jest, tylko że co to jest za jezioro? Aha, ten, ten typ jest upośledzony. Już tyle razy to powtarzałem. O nie, dwadzieścia jeden minut, a ten film miał trwać dwadzieścia. Dobra. Jakoś wszyscy przetrwają do tego momentu.
Zaraz i tak wygram to. Ha, a, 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 a. O, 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 o. Tak to się kończy wszystko. Tak to się kończy zadzieranie z generałem Montomem. O nie. Dobra. Dobra, niszczy to. Co to ma być? Co to ma być? Ej! Nie no, co za pajace. Nie no, co za pajace po prostu. Z tych wrogów. Dobra, chyba nie, chyba jakoś wam idzie to lądowanie w Normandii. Ej, to jest może Normandia? W sumie nie, za blisko jest ląd. Tam normalnie był cały kanał. Praktycznie. Gdzie? A, tutaj jeszcze się schowałeś, mały. Mała popierdółko. Za, za dwie minuty się to wszystko skończy. Ho, ho, ho. Za dwie minuty kończy się ten film. Jeszcze dla tych, jeszcze za zakończeniem będzie. Oczywiście to. Nie, no nie to. W sumie i tak to będzie zakończeniem. <laughs> Nawet Polak jakiś Mark Wilczyński. Nie no, może jest Amerykaninem polskiego pochodzenia. Hihi. Hehe. Trzy, dwa, jeden.